Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj tematem głównym będą góry, także o kilku takich książkach Wam opowiem, ale tą główną książką, o której dzisiaj będę chciała mówić, jest Abominacja Dana Simmonsa. No bo niedawno właśnie tę książkę przeczytałam. O czym jest Abominacja? No ja powiedziałabym krótko o wspinaczce na Mount Everest. Ale oczywiście wokół tego jest jeszcze inna historia, także po kolei. Dan Simmons po raz kolejny, bo tak było w Terrorze, sięga po pewne historyczne wydarzenie, wokół którego opowiada historię. I w Terrorze była to wyprawa dwóch statków, Erebusa i Terrora, pod dowództwem Sir Johna Franklina w poszukiwaniu przejścia północno-zachodniego. A w Abominacji takim wydarzeniem, po które sięga Dan Simmons, jest no, legendarna już wyprawa George'a Mallory'ego i Johna Irwina na Mount Everest właśnie. Oni w 1924 roku wyruszyli na taką wyprawę i no niestety zaginęli. I tak naprawdę do dzisiaj nie wiadomo, czy oni ten szczyt wtedy zdobyli, czy nie. No i akcja Abominacji dzieje się rok po tamtych wydarzeniach, czyli w 1925 roku, kiedy to trójka bohaterów tej książki szykuje się do wyprawy na Mount Everest w celu odnalezienia ciała jednego uczestnika tamtej wyprawy, Percivala Bromleya, który był synem pewnej arystokratki i ona no, nie potrafi się pogodzić z zaginięciem, ze śmiercią swojego syna i cały czas wierzy, że on żyje i gdzieś tam jest i czeka na ratunek. Także postanawia tę wyprawę sfinansować. No a nasi bohaterowie podejmują się tego zadania i postanawiają wyruszyć w góry na Mount Everest, aby odszukać ciało Percivala. Oczywiście to jest oficjalny cel ich wyprawy, ponieważ no, tak naprawdę przyświeca im tylko jeden cel, a mianowicie zdobyć szczyt. Czy im się to uda i co tak naprawdę czeka ich w tych górach, to tego Wam nie powiem. Jeżeli jesteście ciekawi, to będziecie musieli przeczytać tę książkę. Ale opowiem Wam oczywiście o moich wrażeniach.
No i być może również trochę będę chciała Was przed tą książką przestrzec, a przynajmniej niektórych z Was. A więc tak, książka składa się z trzech części i pierwsza część tej książki to jest takie przygotowanie do wyprawy. Czyli są tutaj bardzo takie szczegółowe i drobiazgowe wręcz opisy sprzętu, jaki bohaterowie ze sobą na tę wyprawę zabiorą, odzieży, różnych takich nowinek technicznych związanych właśnie ze wspinaczką. Poza tym bohaterowie w tej pierwszej części również spotykają się z innymi uczestnikami tamtej wyprawy sprzed roku, aby z nimi porozmawiać, aby dowiedzieć się, jak ta wyprawa wyglądała, jak ona przebiegała. No i oczywiście wypytują szczegółowo o Percivala Bromleya, czyli o tego uczestnika, którego mają w tych górach, którego ciało mają w tych górach szukać. Także ta pierwsza część, czyli to przygotowanie całe, trwa 200 stron, także można powiedzieć, że ta książka dosyć wolno się rozkręca. No i potem w drugiej części już jesteśmy w górach. I może od razu powiem, dla kogo ta książka nie jest. Na pewno nie jest dla osób, które gór nie przepadają za górami, które o tych górach czytać nie lubią, nie lubią czytać o wspinaczce górskiej i zupełnie ich to nie interesuje. Nie czytajcie tej książki, jeżeli po prostu ta tematyka nie jest Wam bliska. Również jeżeli nastawiacie się na grozę, bo no można tutaj z opisu wywnioskować, że czeka nas jakaś groza w tej książce. To również nie czytajcie, bo się zawiedziecie. Tutaj grozy nie ma, jest sensacja, tak bym to nazwała. I to dopiero w części trzeciej, która zaczyna się na stronie 430 chyba. Także no, zanim dojdziecie do tego momentu, to naprawdę umrzecie z nudów, jeśli nie lubicie czytać o górach. Natomiast jeśli lubicie z kolei tematykę górską, no to tutaj zaczyna się oczywiście zupełnie inna historia. <laughs> Bo ja na przykład bardzo lubię taką tematykę, lubię tematykę gór, lubię tematykę wspinaczki górskiej. Także no ja czytałam zafascynowana i ta książka mnie po prostu pochłonęła. Nie była ona dla mnie ani nudna, ani przegadana, ani zbyt długo się rozkręcająca, bo nawet ta pierwsza część nie była dla mnie nużąca. No, ja po prostu ten temat lubię, dlatego też no, nie mogła mi się ta książka nie spodobać. Od razu powiem, że ta fascynacja górska moja to jest tylko tutaj z poziomu kanapy na poziomie morza, <laughs> bo nigdy się nie wspinałam i wspinać się nie zamierzam. Natomiast no, temat górski mnie interesuje, dlatego też ta książka mnie tak bardzo wciągnęła. Chociaż jest pewien mankament, o którym zaraz powiem, ale najpierw powiem Wam o tym, co mi się podobało w tej książce najbardziej. No, najbardziej oczywiście podobało mi się samo miejsce akcji, czyli Mount Everest. Jest tutaj jeden opis tej góry, który jest taki właśnie surowy i zimny i który bardzo zapadł mi w pamięć i teraz chciałabym go Wam przeczytać. Tylko muszę go znaleźć oczywiście, ale pamiętam, o, mam zakładkę, zaznaczyłam sobie. Tam są tylko skały, lód, ostre światło, niebo. Niemal wszystko, łącznie z powietrzem, jest tak zimne, że aż rani. Nie ma tam prawie śladu zieleni, zwłaszcza ponad obozem bazowym, nawet mchu. Nic żywego prócz wspinaczy i kruków. Żadnych drzew, liści, trawy. Prawie nic miękkiego, tylko skały i lód, i śnieg, i niebo. Kolejną rzeczą, która bardzo mi się tutaj podobała w tej książce i mnie fascynowała przez cały czas, jak czytałam, to jest opis wspinaczki. No on jest naprawdę bardzo, bardzo szczegółowy, bardzo taki drobiazgowy, aż trudno uwierzyć, że Dan Simmons nie jest alpinistą, no ale potrafił oddać ducha tej górskiej wspinaczki rewelacyjnie, także bardzo mi się dobrze te fragmenty czytały, ale tak jak mówię, są one dosyć szczegółowe i drobiazgowe. Bohaterowie to również, wydaje mi się, jest atut tej książki, ponieważ to są takie bardzo wyraziste postaci i takie bardzo wiarygodne. No i też to są bohaterowie, z którymi można nawiązać jakąś relację, można się z nimi zżyć i którym po prostu kibicujemy. No i na koniec oczywiście ta historia, czyli ta legendarna już wyprawa Mallory'ego i Irwina, To też właśnie nawiązanie do tej wyprawy połączone z takim trochę reportażowym stylem tej książki, bo on właśnie taki jest, jak w trakcie czytania wydaje nam się, jakbyśmy czytali taką relację z prawdziwej wyprawy w góry, no to to właśnie wszystko w połączeniu razem tworzy bardzo, nadaje tej książce takiego dużego realizmu. O, to miałam na myśli i to chciałam powiedzieć. A styl reportażowy tej książki wynika z tego, że Dan Simmons zastosował tutaj pewien zabieg, który bardzo mi się podoba. A mianowicie Dan Simmons jako autor tej książki spotyka głównego bohatera tej opowieści, który jest już w podeszłym wieku i to od niego on otrzymuje rękopis, który jest relacją właśnie z tamtej wyprawy w 1925 roku na Mount Everest w poszukiwaniu ciała Percivala Bromleya. Także bardzo, bardzo mi się ten zabieg podoba, no i to też dlatego czytając mamy wrażenie, jakbyśmy czytali taką prawdziwą relację z wyprawy górskiej. No, także to wszystko bardzo mi się tutaj w tej książce podobało i czytałam po prostu zafascynowana i bardzo mocno weszłam w świat tutaj opisywany, a jeszcze sobie tę atmosferę podkręcałam, ponieważ w międzyczasie oglądałam dużo filmików ze wspinaczki górskiej, także no, to pozwoliło mi jeszcze bardziej jakby zagłębić się w tą atmosferę i sprawiło, że no, czytałam prawie z odmrożonym nosem i policzkami. Tak, ale teraz może przejdziemy do tej części, która nie do końca mi się podobała, bo właśnie następuje część trzecia tej książki. Część trzecia, w której miała być ta groza, która grozą nie jest. To jest taka raczej sensacja, sensacyjno-polityczne, tam się odbywają różne historie. No, Dan Simmons ma bujną wyobraźnię i to absolutnie nie jest zarzut, no wręcz przeciwnie, z racji zawodu, który wykonuje, to jest zdecydowanie zaleta. Natomiast no wydaje mi się, że tutaj troszkę wypłynął na zbyt głębokie wody, w moim odczuciu przynajmniej, bo to, co tam się dzieje, to ja tylko tak jak czytałam, to otwierałam coraz bardziej oczy ze zdumienia.
Ta tajemnica, która wychodzi na jaw, o której się dowiadujemy, no ona niespecjalnie do mnie przemówiła. Nie wspomnę już o strzelaninie tam na górze, bo pod szczytami Mount Everest, pod szczytem <laughs> Mount Everest po prostu kule latają w te i we w te. Bohaterowie, którzy są wycieńczeni wspinaczką, którzy są niedotlenieni i odczuwają wszelkie dolegliwości związane z przebywaniem na 8000. Nagle dostają skrzydeł, no, dostają jakiejś nadludzkiej siły i też różne cuda tam się odbywają. Także no, naprawdę ta trzecia część trochę mnie zasmuciła, bo no, jak tak czytałam, to trochę mi to zepsuło tę książkę, którą tak bardzo polubiłam i tak bardzo ona mi się podobała przez te pierwsze dwie części. No nie będę Wam opowiadała oczywiście, o co tam chodzi, ale powiem tylko jedno. Naziści przebrani za Yeti. Resztę dopowiedzcie sobie sami. Także no, <laughs> nie do końca to do mnie, że tak powiem, przemówiło i nie kupuję tego rozwiązania. No też spodziewałabym się czegoś innego. Także no nie jestem usatysfakcjonowana akurat tą częścią tej książki, czyli tą tajemnicą, która wyszła na jaw i tym, jak to tam wszystko zostało rozegrane. No i znowu będę robiła porządki w książce, bo już ostatnio chciałam wyrzucić coś z wyznaję, coś, z czego ta książka jest znana. No i tutaj też okroiłabym tę książkę o tę trzecią część, chociaż może nie o całą, ponieważ no, samo zakończenie jest naprawdę bardzo dobre i bardzo mi się podobało. Jest tam też epilog, który tak fajnie spina całą tę historię. Natomiast no, wyrzuciłabym po prostu tą część z tą nieszczęsną grozą czy sensacją, jakkolwiek to nazwiemy. To z tej książki bym usunęła i wtedy zostałaby wspaniała, wspaniała książka o walce człowieka z piękną i fascynującą, owszem, ale bezwzględną górą. I to by było rewelacyjne i ja byłabym usatysfakcjonowana, na poziomie 10 na 10. O. A tak musiałam dwie gwiazdki odjąć i oceniłam tę książkę na 8. To cały czas jest wysoko, dlatego że ja no pomimo tego, o czym Wam mówiłam, czego tutaj nie lubię w tej książce, to i tak uważam ją za bardzo, bardzo dobrą.
I na pewno ta
Ta książka znajdzie się w moim zestawieniu tych najlepszych książek tegorocznych, ponieważ pomimo tego, co tam było w tej trzeciej części, to ja i tak cały czas jestem pod wrażeniem tego, jak Dan Simmons tutaj wprowadził mnie w ten mroźny klimat, jak on plastycznie i szczegółowo opisuje wspinaczkę i zdobywanie dachu świata. No i jak też umiejętnie tutaj wprowadza ten rys historyczny i tę legendarną już wyprawę. Także to wszystko sprawiło, że ja naprawdę czytałam z ogromnym zainteresowaniem i bardzo mi się ta książka podobała i też spowodowała u mnie taki głód na więcej takiej tematyki, bo ja szczerze powiem, zapomniałam trochę o tym, jak ja bardzo lubię czytać o tematyce górskiej. No a po tej książce właśnie przypomniało mi się i sięgnęłam po kolejną książkę, tym razem już reportaż zatytułowany Broad Peak, Niebo i piekło. I to jest książka mówiąca o wyprawie w 2013 roku, o polskiej wyprawie na zdobywanie szczytu Broad Peak. I była to wyprawa zimowa w ramach akcji Polski Himalaizm Zimowy. No i tam niestety doszło do tragedii, zginęło dwoje członków tej ekspedycji i był to bardzo doświadczony himalaista Maciej Berbeka, no i dopiero początkujący na ośmiotysięcznikach Tomasz Kowalski. Także no, to całe wydarzenie wywołało ogromną burzę medialną, wszyscy o tym dyskutowali, pojawiały się oskarżenia i no, było naprawdę gorąco. Także ta książka to jest właśnie relacja bardzo szczegółowa z tamtej wyprawy, ale też ta książka zabiera nas troszkę w przeszłość i poznajemy tutaj dosyć spory kawałek historii polskiego himalaizmu, złotej ery polskiego himalaizmu. I no, także naprawdę dosyć sporo można się z tej książki dowiedzieć o polskich wyprawach w góry wysokie, ale też przede wszystkim ta książka stawia pytania odnośnie sensu takich wypraw, odnośnie odpowiedzialności, etyki w górach i też stawia takie pytanie, czy można znaleźć kompromis między himalaizmem a życiem rodzinnym. I tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo są ciekawe wypowiedzi właśnie tych najbliższych, którzy niektórzy starają się zrozumieć i rozumieją tę pasję i miłość do gór, a niektórzy no wręcz przeciwnie, nie są w stanie się z tym pogodzić i wręcz tych gór nienawidzą. Także jest to naprawdę bardzo dobra i ciekawa książka, także jeżeli Was ten temat interesuje, to bardzo serdecznie Wam ją polecam. Kolejna książka w takim temacie to jest Wszystko za Everest Johna Krakauera, którego czytałam już jakiś czas temu. I to jest książka z kolei o wyprawie na Mount Everest w 1996. Chyba sprawdzę, czy czegoś nie pomyliłam. No i tam znowu dochodzi do kolejnej tragedii. No niestety, jak to w górach wysokich. I tam to jest opowieść o dwóch komercyjnych wyprawach na szczyt Mount Everestu, no podczas których niestety zginęło bardzo dużo ludzi, chyba około 10. No i Jon Krakauer to jest dziennikarz i on też na tej wyprawie był. Był tam w pracy właśnie jako dziennikarz i przeżył, na szczęście przeżył i opisał tę wyprawę w tej książce. Jest ona bardzo, bardzo ciekawa, ale też nie jest pozbawiona kontrowersji, ponieważ autor rzuca tam troszkę oskarżeniami, co nie jest fajne i przede wszystkim kieruje te oskarżenia w kierunku doświadczonego himalaisty Anatolija Bukriejewa, no, z którym, powiem szczerze, ja sympatyzuję i ja uważam, że on no, był bohaterem tamtej wyprawy. Bukriejew zginął potem tragicznie, chyba rok po tamtej wyprawie na Mount Everest, zginął na Annapurnie, ale zdążył jeszcze napisać swoją książkę właśnie na temat tej wyprawy na Mount Everest i opisał tam swoją perspektywę i Jak mniemam, odpowiedział, przynajmniej starał się jakoś polemizować z Krakauerem. Mówię jak mniemam, ponieważ nie czytałam tej książki. To jest właśnie to, o czym Wam mówiłam. <laughs> Zapomniałam, że tak bardzo lubię tematykę górską i ta książka miałam ją w planach zaraz po tym właśnie jak przeczytałam Wszystko za Everest, no a potem gdzieś mi umknęło, także panie Simmons, dziękuję panu, że mi pan przypomniał i mam nadzieję, że teraz już nie zapomnę przeczytać książki Anatolija Bukriejewa zatytułowaną Wsoinaczka. Jest jeszcze jedna książka o tej samej wyprawie, czyli to taka trylogia. Napisał ją Ben Weathers i to jest też uczestnik tamtej tragicznej wyprawy. No i to jest człowiek, który cudem przeżył i to nie jest powiedziane na wyrost, bo to, że on żyje, to jest naprawdę cud. Także on opisuje to wszystko w tej książce. Jeszcze tam też jest taki rys autobiograficzny. Opisuje on swoją drogę, jak to się stało, że on się tymi górami zafascynował, opisuje swoje wyprawy, no i potem opisuje tę jedną wyprawę na Mount Everest, która tak naprawdę dała mu nowe życie. Także tak, to tyle, jeśli chodzi o te książki, o tematyce górskiej. Jeszcze na koniec może taka refleksja, bo tak sobie myślę, że te góry to są takie nieodgadnione i mają w sobie taki tajemniczy magnetyzm, który przyciąga ludzi i oni w te góry idą często na zatracenie, ale idą poświęcając wszystko, bo poświęcając rodzinę, poświęcając często własne życie, idą w te góry. No, ja z jednej strony tego nie jestem w stanie zrozumieć, bo tak jak mówię, ta moja fascynacja i zainteresowanie górami to jest tylko tutaj z tego poziomu i no, ja nie byłabym w stanie na takie poświęcenia. A z drugiej strony gdzieś tam chyba jestem też w stanie zrozumieć tę szaleńczą miłość do gór. No, zdania są oczywiście podzielone. Jedni uważają, że wyjście w góry to jest egoizm i brak szacunku dla życia, a ci, którzy w te góry idą, to twierdzą, że góry to wolność i że właśnie wręcz przeciwnie, że góry tego szacunku do życia uczą.
No, jedno jest chyba tylko pewne. <laughs> Pewne jest to, że niezależnie od tego, ile jeszcze ofiar góry pochłoną, to i tak ludzie zawsze, zawsze będą nimi zafascynowani i zawsze będą chcieli w te góry iść i będą chcieli kolejne szczyty zdobywać. To chyba tylko to jest pewne. No, także koniec dygresji <laughs> i koniec tego filmiku już. Także dajcie znać, czy chcecie czytać Abominację po tym wszystkim, co ja Wam tutaj opowiedziałam, czy raczej odpuszczacie. Napiszcie też, jaki w ogóle jest Wasz stosunek do gór i do wspinaczki wysokogórskiej i czy lubicie takie tematy w literaturze, czy może sami tak bardzo kochacie góry, że nie potraficie bez nich żyć. Piszcie wszystko w komentarzach. Ja oczywiście z radością, jak zawsze, to wszystkie Wasze komentarze będę czytała. A za dzisiaj już Wam bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa!